Czuję się tak fantastycznie. Jakiś najpiękniejszy finał, jaki byłby możliwy. Dwie wspaniałe osobowości. Powiem ci, że jak siedzieliśmy tam, kto? Ewelina czy Łukasz, Ewelina czy Łukasz i po prostu aż serce się rwało, żeby jedno i drugie wygrało. Wspaniały finał, naprawdę myślę, że nawet nie chodzi tutaj już o sam taniec, ale po prostu fantastyczni ludzie, którzy tak po prostu pokazali, na co ich stać w tym finale. Ja się cieszę ogromnie oczywiście, że wygrała Ewelina, powiem też dlaczego. Za Łukaszem też byłam całym sercem, ale Ewelina tanecznie naprawdę była lepsza. Czyli tak pierwszy raz <laughs> wygrała osoba uwielbiana przez publiczność, ale też ta, która naprawdę tańczyła najlepiej z wszystkich gwiazd. Ja nie ukrywam, że w ogóle za Tomkiem też całym sercem jestem, tym bardziej, że troszkę znam też jego losy i tak naprawdę cieszę się, bo jemu to zwycięstwo się bardzo należało, ponieważ naprawdę losy jego życia są takie pokręcone, a dzięki temu, że wygrywa, on pokazuje też innym ludziom, że w życiu naprawdę wszystko się może zmienić. Dzisiaj jest tak, a jutro jest jeszcze lepiej, że można o wszystko walczyć i że można walczyć o swoje marzenia i je spełniać. Także myślę, że para zwycięzców fantastyczna.